Hej kochani, e, witam się z Wami bardzo serdecznie. Ja będę mówić tak troszeczkę ciszej, no ale nie mam po prostu tu warunków, e, bo Laurka śpi, a ktoś tam sobie ogląda bajczki, jakbyście e, coś e, słyszeli. I chciałabym nagrać e, dla Was, pokazać Wam haul zakupowy, e, który e, poczyniłam, bo trochę tego jest. Ja taka, wiecie, full naturalna i tak dalej, no ale chciałabym się z tym uporać, bo jedziemy e, dzisiaj do moich rodziców, no i chciałabym parę rzeczy stąd no, zabrać, no i potem to będzie takie, że czegoś bym Wam pewnie fajnego mogła nie pokazać, a kupiłam dużo fajnych rzeczy dzieciom. I e, e, miałam sobie to, w ogóle to miało wyglądać inaczej, miałam się, wiecie, wypicować, e, podzielić sobie to mm, sklepami i tak dalej, ale no cóż, tak wyszło. E, będę tak lecieć po prostu po kolei, e, co mi wpadnie w ręce. Dobra, pier- na pierwszy plan poszła sowa z Pepco. Super zabawka. E, super zabawka. Opowiada dwie bajki, śpiewa piosenki, takie króciutkie. Opowiada wierszyki i e, mówi odgłosy zwierząt.
Witaj. Za dnia śpię, lecz się nie lenię. Budzę się, gdy zapada zmrok i choć ciemno.
Fajny kobiecy głos, bardzo fajna jest, bo ona może jeździć, a może sobie po prostu stać. I tutaj odpinamy coś takiego i ona sobie wtedy będzie jeździć. Są po prostu dwa tryby jej działania. Sowa jest z Pepco i wczoraj opowiada za mnie, po prostu śpiewała dzieciom na wieczór piosenki. Jest z Pepco, a cena to trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Taka sowa. I ona tak rusza tymi oczami, tymi skrzydełkami i się świeci. Tyle, bo Laura śpi. Jeszcze ją obudzę. Dobra, kolejna rzecz z torby prosto. To taka bluzeczka ze sklepu Medicine z wiskozy. Bardzo fajna. W ogóle rzeczy z wiskozy są bardzo fajne na lato. trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Widzicie, na ramionkach ma takie paseczki. Nie będę nagrywać żadnych przebitek, jak w tym wyglądam, tylko będziecie, myślę, widzieć na bieżąco, jak będę to po prostu zakładać. Będę Wam pokazywać. Także taka rzecz dla mamy, bo o sobie też pomyślałam. Dla Antosia dwie koszulki z Ninjago. On nie ogląda tej bajki, ale no jakoś lubi te postacie, bo, no, bo są z Lego i tu taka, taki dwupak i on był w cenie, ten dwupak był w cenie pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja oczywiście byłam na tej promocji dwadzieścia procent na wszystko było, albo jest nadal.
Ale musicie zrobić zakupy za minimum sto złotych i wtedy macie dwadzieścia procent rabatu. Kolejna rzecz, zwykłe czarne leginsy z Pepco w cenie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja bardzo lubię te getry z Pepco. Fajnie się sprawdzają. Dla Antosia z Pepco też takie spodnie dresowe do przedszkola, bo przeciera po prostu masakrycznie. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie. Kolejna rzecz z H M u na tej promocji wzięłam. To dla Laurki. Oczywiście już brałam większość rzeczy właśnie na lato. Taka bluzeczka z taką piękną falbanką. Zobaczcie, taki ma wzorek. I do niej takie, wiecie, bloomersy. No takie krótkie spodenki, nawet to już nawet nie są bloomersy, tylko krótkie spodenki. Także taki ładny komplecik na ciepłe dni będzie miała Laurka, ładne takie, to są chyba plastikowe, plastikowe guziczki, ale imi-, em-, imitujące drewno. I ona kosztowała pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ym, co dalej? Dalej panterka, taka koszuleczka, zwykła koszuleczka w panterkę za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo mi się spodobała, więc stwierdziłam, że wezmę Laurce. Normalnie cięcia muszę robić, bo Antoś nic mu nie pasuje. Yy, ale damy radę. Musicie zrozumieć. Proszę bardzo. Taki piękny yy, kombinezon dla Laurci. Zobaczcie, z taką falbaną. Prześliczny wzór, taki kwiatowy. To jest jakaś seria yy, Natalii Lete. Natalii Lete. Yy, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No przepiękności. Jak słyszycie w tle pijamersów, no to niestety musiałam dać Antosiowi troszeczkę głośniej. Pasek sobie kupiłam taki zwykły, zobaczcie. Taki zwykły, tu taki jakby pleciony i ze srebrną sprzączką. Jeszcze sobie kupię chyba ze złotą. Pasek jest z Reserved i kosztował dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zabieram go ze sobą. Kolejna rzecz dla mamy to takie fajne getry z białym lampasem. No takie zwykłe, ale bardzo fajnie wyglądają i fajnie będą do butów wyglądać sportowych. Fajne. Też myślę o jeszcze jednych, zobaczymy jak mąż wróci, to jeszcze mm, pójdziemy na zakupy, żeby po prostu ubrać jego.
Kolejna rzecz to taka sukieneczka. To jest sukienka, taka dopasowana. Zobaczcie, taka szara, z bawełny takiej prążkowanej. I z boku ma dwa lampasy, biały i czerwony. Taka fajna będzie, na sportowo do śmigania, też do trampek. pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć ona kosztowała, to też z H M u. Getry też są, te getry wcześniejsze też są z H M U. Dobra, jedna torba opróżniona. Lecimy dalej. Torba z C C C. Nic nie kupowałam w C C C. Nie, mężowi trampki, no ale ich nie zobaczycie, bo pojechał. Kolejna rzecz z H i M to koszuleczka dla Antosia, podkoszulka z Psiego Patrolu oczywiście. I tu jest Chase. I jak się ją zmieni, no to jest mój ulubieniec Marshall. Fajna koszuleczka, bardzo ładna, do krótkich spodenek, będzie fajnie wyglądała. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także no troszeczkę droga, ale wiem, że te koszulki są fajne, bo Antoś ma kilka tych e, takich droższych koszulek z H M u i one się fajnie mm, sprawdzają. Z Pepco kolejne dresy tutaj się zaplątały i one kosztowały dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie zwykłe, bez niczego, fajne, będą do wszystkiego nam pasowały. I kolejne getry moje, te same, które pokazywałam z Pepco. Dla Laurci, proszę bardzo, to już jest Reserved. Taka koszulka, już taka wakacyjna i ona kosztowała czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Reserved ma bardzo fajną bawełnę, cieniutką, e, fajną. Ja lubię rzeczy z Reserved i mają moim zdaniem bardzo fajne, przystępne ceny na ubranka dziecięce. E, I sweterek jeszcze jej wzięłam taki, zapinany tylko na dwie, dwa guziczki. Bardzo podobał mi się odcień tego różu, bardzo ładny. I on nawet, e, widzę, że kamera nie przekłamuje, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także też fajna cena za taki sweterek. W H M-ie trzeba dać więcej. E, kolejne dresy z Pepco dla Antosia. Takie, zobaczcie, ze Supermana. E, I do tego wzięłam mu jeszcze bluzę, też tam pewnie będzie. Ubiorę moje dzisiaj do e, moich rodziców, a niech ma. Wiem, że powinnam je wyprać. Krem Nivea dla dzieci. Obyśmy nie obudzili tej Laury. I mama sobie kupiła zegarek. Zobaczcie, kupiłam sobie taki zegarek. Musi wyostrzyć go.
O, jest ostrość. Taki zegareczek, bardzo ładny. Yy, taki, wiecie, na co dzień kosztował chyba pięćdziesiąt złotych. Yy, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na takim beżowym paseczku. Nawet taki, yy, na, nawet taki pudrowo-różowy, on jest pudrowo-różowy. Yy, no, nie ostry. Na złotą tu taką e, klamerkę, bardzo, bardzo mi się spodobał. Będę miała tak do śmigania na co dzień. I też sobie go dzisiaj założę. I kolejna torba opróżniona. No, także, ale zegareczek piękny. No, mi się bardzo podoba. Kolejna rzecz, jaką kupiłam wczoraj, to jest czajnik do filtrowania wody z Dafi. Ja zawsze zapamiętam, kiedy ja wymieniłam ten filtr. Nie mam, wiecie, takiego czegoś, żeby pierwszego na przykład włożyć filtr i pierwszego wymienić, tylko tam czasami nie kupię, zapomnę. I właśnie chciałam taki, że można sobie datę tutaj ustawić. Wiem, że mogłabym sobie na karteczce, no ale wszędzie dostępne są po prostu też te filtry i do kompletu była taka butelka na już filtrowaną wodę. To nie jest ta, że można sobie przefiltrować nią, tylko mm, taka już na przefiltrowaną wodę, ale zrobi się ciepło. Przyda się i w zestawie były dwa filtry. Jeden z magnezem, a drugi taki e, zwykły. Bardzo fajny e, i on kosztował pięćdziesiąt złotych bez grosza. Tak mi się wydaje, że ten, to tyle kosztowało. Kolejna rzecz to odwiedziłam Mamowe Love. No i oczywiście no, musiałam coś kupić. I jeszcze przy okazji kupiłam od Moniki, od jednej z właścicielek, takie, zobaczcie, piękne tramposz, tramposzki z Zary. Z metką, żeby nie było, że używane buty dziecku. Myślę, że będą super. Tylko jeszcze są troszeczkę za duże. No dwudziestka jest jeszcze troszeczkę na laurkę z Zary za duża, bo już jedne też kupowałam też od koleżanki, to za duże. I zobaczcie, z I Love Milk. Taki przecudny. Zobaczcie. E, taki pajac. Taki świetny. Zobaczcie, w takie, e, żeby nie powiedziała panda, koale. No jest prześwietny. Wzięłam taki dla Laurki. I tu z tyłu jest oczywiście logo I Love Milk. Oni mają bardzo fajne gatunkowo rzeczy. No, mimo że no, taki rampers, taki pajac siedemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, ale bardzo fajne i zachęcam Was do odwiedzenia strony sklepu Mamowe Love, znajdziecie tam wiele świetnych marek e, i e, możecie zamówić sobie po prostu wszystko w jednym miejscu. I jeszcze wzięłam taką bluzę, wydaje się zwykłą bluzę, to też jest I Love Milk, e, zwykła bluza, ale zobaczcie, jak w temacie, zobaczcie, jakie ta bluza ma uszy, czujecie Luśkę w tym, jak ona będzie w tym świetnie wyglądać. No boska jest i też kosztowała siedemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie te uszy. No genialne, genialne. I to jest rozmiar siedemdziesiąt cztery osiemdziesiąt. I Love Milk ma dużą rozmiarówkę też, e, też, także chciałam, żeby już było to dobre. Świetne, świetne. I z tego chyba, z tego i z tego jestem chyba najbardziej zadowolona. Chociaż nie, więcej tam mam pięknych rzeczy dla Laurki, to zabieram na pewno ze sobą. E, I jeszcze ulka. Wiem, mogę sobie sama uszyć, ale spodobała mi się. Nie mam panterkowych takich wzorów, ale chyba zamówię coś zwierzęcego, także piszcie, czy byłybyście chętne i czy byłybyście chętne na takie pin-upy. Jeżeli byłybyście chętne, no to spokojnie mogę coś takiego dla Was uszyć. No to jest z Ulki. Chyba większość mam zna. Bardzo fajna. Będzie miała Lusia w panterkę taką e, koszulkę. Taką opaskę. Koszulkę. A i mama kupiła sobie buty. Przepiękne.